Seniorzy z powiatu pabianickiego zyskają łatwiejszy dostęp do specjalistycznej długoterminowej opieki, a to dzięki nowemu oddziałowi geriatrycznemu, który powstanie w Pabianickim Centrum Medycznym. Przedsięwzięcie stanie się możliwe dzięki pozyskaniu funduszy z Krajowego Planu Odbudowy i Zwiększania Odporności. To aż blisko 13 300 000 złotych.
Wniosek złożyliśmy w listopadzie 2024 roku. Do Ministerstwa Zdrowia wpłynęło 189 wniosków, 83 przeszły weryfikację.
Nowy oddział geriatryczny z 36 łóżkami będzie zlokalizowany na piątym piętrze szpitala, które wcześniej zostanie gruntownie przebudowane i zmodernizowane. Jego powierzchnia to około 750 metrów kwadratowych.
Sale będą jednoosobowe, dwuosobowe oraz trzyosobowe. Tych trzyosobowych będzie najwięcej wraz z pełnym węzłem sanitarnym.
Oprócz komfortowo urządzonych, wyposażonych w elektryczne łóżka sal dla pacjentów, nowe łazienki będą w pełni przystosowane do potrzeb osób starszych, również tych o szczególnych potrzebach. Na oddziale będzie też sala rehabilitacyjna, w której znajdą się m.in. aparaty do laseroterapii, elektroterapii, terapii ultradźwiękowej i krioterapii, a także rower rehabilitacyjny oraz bieżnia z funkcją nauki chodzenia. Oprócz sali rehabilitacyjnej funkcjonować będą jeszcze sala do terapii zajęciowej oraz pokój pobytu dziennego. Oddział geriatryczny wyposażony będzie w sprzęt do diagnostyki i leczenia jak USG, kardiomonitory, EKG, ssaki elektryczne, pompy infuzyjne. Do dyspozycji seniorów będą również wózki inwalidzkie czy balkoniki.
To dla nas ogromne wydarzenie, do wykorzystania ogromne pieniądze, ale wszystko z myślą o pacjentach. Dzisiaj widzimy, jak ważnym problemem jest starzejące się społeczeństwo, stąd złożenie wniosku w tym zakresie. Realizacja nastąpi do połowy przyszłego roku. Od połowy przyszłego roku będziemy przyjmowali na tym oddziale już pacjentów.
Całkowity koszt tego przedsięwzięcia to ponad 15,5 miliona złotych, z czego nieco ponad 2 miliony 200 tysięcy to wkład własny spółki szpitala.
Odbiorcy ciepła z miejskiej sieci będą płacić mniejsze rachunki za ogrzewanie. Jak poinformował prezes Zakładu Energetyki Cieplnej Krzysztof Mądzielewski, została zatwierdzona nowa taryfa dla ciepła. Średni spadek opłat dla odbiorców w nowej taryfie wynosi 3,4% i spowodowany jest przede wszystkim obniżką ceny paliwa wykorzystywanego przez ZEC do jego produkcji. Nowa taryfa wchodzi w życie z dniem 15 marca 2025 roku i będzie obowiązywała przez okres następnych 12 miesięcy.
Wymiana przestarzałych urządzeń grzewczych, pieców niespełniających norm piątej klasy oraz pieców pozaklasowych i kominków, których eksploatację rozpoczęto przed 1 maja 2018 roku. Te kwestie obejmuje program, który wprowadzi miasto. Jego regulamin dotyczący przyznawania dotacji uchwaliła na ostatniej sesji Rada Miejska. To kolejna edycja programu miejskiego, w której wzrosła kwota dopłaty, o którą na wymianę pieców można się ubiegać. O dopłatę mogą wystąpić właściciele lokali mieszkalnych lub budynków jednorodzinnych. Wysokość dopłaty jest zróżnicowana w zależności od źródła ciepła. Przy wymianie kopciucha na pompę ciepła typu powietrze-powietrze, kocioł zgazowujący drewno o podwyższonym standardzie, kocioł na pelet o podwyższonym standardzie i piec na pelet w ubiegłorocznym programie można było otrzymać do 3000, a na ogrzewanie elektryczne do 5000 zł, a obecnie ta dotacja wyniesie do 7000 zł. Z kolei dotację do 10 tysięcy złotych będzie można uzyskać przy wymianie starego pieca na gruntową pompę ciepła, pompę ciepła typu powietrze-woda, kocioł gazowy kondensacyjny lub podłączenie do miejskiej sieci ciepłowniczej. Pieniądze można przeznaczyć na zakup i montaż urządzenia oraz wydatki poniesione na projekty i dokumentację. Inwestycje należy zakończyć do 14 listopada bieżącego roku. Nabór wniosków od mieszkańców rozpocznie się pod koniec marca po upływie 14 dni od ogłoszenia uchwały Rady Miejskiej w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego i będzie prowadzony nieprzerwanie do 30 września. Co ważne, nadal będzie możliwość połączenia miejskiej dotacji z krajowymi programami Czyste Powietrze i Ciepłe Mieszkanie, na przykład jako wkład własny, żeby zmniejszyć ponoszone koszty. Wnioski do wszystkich wymienionych programów przyjmowane będą w Urzędzie Miejskim w Wydziale Rozwoju Miasta przy ulicy Świętego Jana 4, pokój 25. W 2025 roku na miejski program wymiany pieców przeznaczono wstępnie 500 tysięcy złotych. Do wymiany jest około 1200 kopciuchów i tyle samo pieców niskoklasowych niespełniających unijnych norm.
Pabianickie Centrum Medyczne zostało laureatem ogólnopolskiego konkursu i programu certyfikacji podmiotów branży medycznej Wysoka jakość w ochronie zdrowia.
Nagroda jest za osiągnięcia w roku 2024, ale nie tylko, w latach poprzednich, szczególnie za komponent zakupowy. Zakupiliśmy nowy laparoskop, oddaliśmy do użytkowania nowy tomograf komputerowy, histeroskop, morcelator oraz wiele innego sprzętu, który dzisiaj z niego korzystają nasi lekarze po to, żeby ratować pacjentów.
Kapituła składająca się z naukowców, ekspertów ze środowisk akademickich, praktyków zarządzania oraz specjalistów do spraw marketingu pod uwagę brała jeszcze inne rozmaite kryteria.
Tych kryteriów było wiele. Jeden z nich to właśnie komponent zakupowy, inny to komponent zarządczy, pracowniczy, ilu zatrudniamy pracowników, na jakich stanowiskach. Do tego dochodzą szkolenia tych pracowników, ich kompetencje, Z innych kryteriów to kryteria finansowe, jak wygląda stabilność finansowa spółki.
Celem konkursu organizowanego przez Europejskie Centrum Badań nad Jakością z siedzibą w Krakowie jest uhonorowanie jednostek, które są liderami jakości i innowacyjności w ochronie zdrowia oraz w dziedzinach pokrewnych, np. w sektorze farmaceutycznym.
W tym konkursie brały udział podmioty lecznicze z całego kraju oraz samorządy, które w swoich posiadają szpitale, natomiast wspierają szczególnie ochronę zdrowia.
To dla nas ogromne wyróżnienie, przyznał prezes Olszewski, tym bardziej, że PCM w konkursie wystartowało po raz pierwszy, a wspomniany certyfikat nasz szpital otrzymał jako jedyny w województwie łódzkim.
Nagroda, którą otrzymaliśmy, wysoka jakość w ochronie zdrowia, to motywacja do dalszego działania i na pewno wiele nowych celów w tym roku będziemy realizować, jak i w latach kolejnych. Nagrodę dedykuję wszystkim pracownikom, współpracownikom, bo to dzięki ich pracy mogliśmy odebrać tą nagrodę.
Gala podsumowująca 10. jubileuszową edycję konkursu, podczas której jego laureatom zostały wręczone certyfikaty, odbyła się w Pałacu Działyńskich w Poznaniu. Pabianickie Centrum Medyczne reprezentowali prezes Witold Olszewski oraz Lidia Klimczak-Moszyńska, dyrektor do spraw pielęgniarstwa. Powołali Komitet Inicjatywy Uchwałodawczej, którego zamiarem jest upamiętnienie pabianickich włókniarek poprzez nazwanie ich imieniem określonej lokalizacji w mieście. Mowa o Stowarzyszeniu Projekt Pabianice, który poprzez inicjatywę uchwałodawczą chce przypomnieć pabianiczanom, zwłaszcza młodemu pokoleniu, o historii Pabianic, o tym, co działo się ponad 100 lat temu.
Pomiędzy 1825 rokiem a wiekiem XX Pabianice stały przemysłem włókienniczo-bawełnianym, o czym świadczą liczby. W okresie PRL-u przedsiębiorstwo włókiennicze Pamotek zatrudniało ponad 9 tysięcy pracowników, co stawiało Pabianice na czele branży włókienniczej w Polsce. Coraz więcej mieszkanek naszego miasta było zatrudnionych w branży właśnie włókienniczej. To dzięki ich ciężkiej pracy, zaangażowaniu tak silnie rozwinęły się Pabianice. One były częścią tego miasta i dlatego właśnie one, włókniarki, zasługują na upamiętnienie.
Komitet w tym celu złożył w Urzędzie Miejskim prośbę do prezydenta o wyznaczenie spotkania.
Celem jest uzgodnienie lokalizacji, której pragniemy właśnie nadać imię Pabianickich włókniarek. Następnym naszym krokiem w naszych działaniach jest już zbieranie podpisów pod uchwałą, żebyśmy mogli poprzeć tą inicjatywę.
Aby przygotowany przez Komitet Inicjatywy Uchwałodawczej projekt uchwały spełniający wymogi formalne stał się przedmiotem obrad Rady Miejskiej, powinien być poparty listą podpisów przynajmniej 300 mieszkańców miasta posiadających czynne prawo wyborcze. Natomiast co do miejsca, które miałoby nosić imię pabianickich włókniarek, komitet bierze pod uwagę trzy lokalizacje. Jedną z nich jest skwer przed Miejskim Ośrodkiem Kultury.
Druga lokalizacja, którą bierzemy pod uwagę, tak naprawdę to jest ulica, która jest na terenie Pamoteksu, ale która jeszcze formalnie ulicą nie jest. Dlatego będziemy o tych szczegółach chcieli dopiero porozmawiać z prezydentem. I dlatego czekamy tak naprawdę na możliwość spotkania się, o co wnieśliśmy już ponad półtora tygodnia temu. O trzeciej lokalizacji dopiero powiemy przy spotkaniu z panem prezydentem.
Upamiętnienie pabianickich włókniarek, jak usłyszeliśmy, ma być wspólną inicjatywą, dlatego do współpracy komitet zaprosił też m.in. Uniwersytet Trzeciego Wieku oraz Towarzystwo Przyjaciół Pabianic. Cieszę się, że udało mi się ten projekt zrealizować. Prace trwały 2 lata. Zdobyłem bardzo dużo materiałów dzięki różnym instytucjom, kolekcjonerom, a przede wszystkim potomkom Mieczysława Rozwensa, o którym właśnie jest mój najnowszy film, przyznał pabieńczanin Ireneusz Jarzyński.
Dlaczego <laughs> powstał ten film? W filmach swoich wykorzystywałem wiele fotografii archiwalnych miasta, ale to właśnie zdjęcia Rozwensa przykuły moją uwagę i zainteresowałem się po prostu tymi zdjęciami. Chciałem jak najwięcej się dowiedzieć o fotografii, ponieważ nie było żadnych informacji, ani muzeum, ani tutaj nikt nie mieszkał z jego rodziny. Było to bardzo trudne, ale dzięki, powiedzmy, <laughs> dzięki tej determinacji udało mi się ten materiał zebrać i mógł powstać ten film.
Na premierę filmu zatytułowanego Fotograf z Pabianic, która miała miejsce w sali widowiskowej Miejskiego Ośrodka Kultury, przybyło bardzo wiele osób. W gronie tym znaleźli się również potomkowie Mieczysława Rozwensa. To prawnuczka Agnieszka Rozwens-Bot, która mieszka w Lesznie, oraz mieszkający od ponad 20 lat w Szwecji Andrzej Rozwens, wnuk najmłodszego brata Mieczysława Rozwensa.
Reżyser i producent filmu ukazuje w nim postać magistrackiego urzędnika, amatora fotografa żyjącego w latach 1899-1971, który w okresie międzywojennym wykonał bardzo dużo ciekawych zdjęć Pabianic. Dokument ma charakter biograficzny. Ireneusz Jarzyński wykorzystał obszerny materiał archiwalny w postaci fotografii i dokumentów, a także fragmenty wywiadów.
Materiały do filmu pochodzą z różnych źródeł. Przede wszystkim od rodziny Rozwęsów. Tutaj szczególnie pan Andrzej Rozwęs udostępnił mi bardzo dużo materiałów, zdjęć do filmu, a także prawnuczka Mieczysława Rozwęsa, Agnieszka Rozwęs-Bot, która zachowała w swoich archiwach fotografie i informacje na temat różne informacje z przekazów rodzinnych na temat Rozwęsa, bo <clears throat> tutaj trzeba pamiętać, że Rozwęs od ponad 50 lat nie żyje i bardzo trudno było te informacje pozyskać. Do filmu zaprosiłem kilka osób. Są to pracownicy Muzeum Miasta Pabianic. To są dwie panie. Również w filmie występuje kustosz Muzeum Tradycji Niepodległości w Łodzi, a także prawnuczka, o której wcześniej wspomniałem, pani Agnieszka Rozwęs-Bot.
Początkowo, jak przyznał autor filmu, miał powstać tylko jakiś artykuł do lokalnej gazety, ponieważ chciał przypomnieć zapomnianą postać, o której nikt za bardzo nie wiedział. Jednak w trakcie swoich poszukiwań pan Ireneusz zebrał bardzo dużo materiału. Co więcej, w Instytucie Pamięci Narodowej w Łodzi natrafił na bardzo ciekawe, wręcz sensacyjne dokumenty dotyczące Mieczysława Rozwęsa. W rezultacie, zbierając to wszystko, pabianiczanin stwierdził, że może z tego powstać bardzo ciekawy dokument.
Moim przesłaniem tego filmu jest pokazanie dorobku fotograficznego Mieczysława Rozwęsa, zdjęć, które wykonał w okresie międzywojennym Pabianic. Ale najciekawsze tutaj informacje, które pozyskałem właśnie z Instytutu IPN-u, z Instytutu Pamięci Narodowej w Łodzi, o jego różnych epizodach i wydarzeniach, które miały miejsce podczas okupacji hitlerowskiej zaraz po II wojnie. I to uważam jest bardzo ciekawy wątek w tym filmie. Myślę, że będzie zaskoczeniem dla wielu widzów. Te sensacyjne informacje dotyczą Różnych, że tak powiem, kontaktów Mieczysława Rozwensa z Gestapo, ze Służbą Bezpieczeństwa i z procesami sądowymi, które miały miejsce po II wojnie światowej. No ostatecznie Mieczysław Rozwęs po procesie sądowym, który odbył się w Łodzi w 1948 roku, został ostatecznie uniewinniony od wszystkich zarzutów i te wszystkie zarzuty zostały oddalone.
Po premierze licznie zgromadzona publiczność miała okazję porozmawiać z twórcą filmu o kulisach jego pracy nad tym filmowym projektem. Przypomnijmy, dla Ireneusza Jarzyńskiego, którego pasją od kilkunastu lat jest historia i dokumentalistyka, była to już kolejna premiera jego filmu.
To jest 8. premiera. Myślę, że ten film będzie chyba do najciekawszych filmów należał, ponieważ dotychczas te filmy, które wykonywałem, poświęcone były jakimś instytucjom, głównie szkołom, historii szkół najstarszych pabianickich. No owszem, robiłem jeszcze wcześniej film poświęcony Jadwidze Wajsównie, prawda? Był to też film taki biograficzny. Też bardzo wysoko oceniam sobie w swoim dorobku ten film, ale dzisiejszy film o Mieczysławie Rozwensie również myślę, że będzie bardzo wartościowy i mam nadzieję, że będzie się podobał.
Czy będą kolejne filmy? Tego nie wiem, odpowiedział pabianiczanin. Takie filmy kosztują bardzo dużo pracy. Robiąc film o warsztatach Szkoły Rzemiosł, zarzekałem się wcześniej, że będzie to prawdopodobnie ostatni mój film, ale jak widać zdecydowałem się na kolejny, tym razem o Mieczysławie Rozwensie. Zobaczymy, co będzie później, przyznał Ireneusz Jarzyński. Dokument Fotograf z Pabianic, który został zrealizowany przy wsparciu Urzędu Miejskiego i pod patronatem prezydenta Pabianic, na naszej antenie będzie można zobaczyć za miesiąc. Centrum Seniora w tym miesiącu zaprasza na dwa tematyczne spotkania. Na pierwszym z nich w poniedziałek 10 marca od godziny 10 w placówce przy ulicy Konopnickiej będą się rozchodzić wspaniałe zapachy kuchni azjatyckiej.
Nasz gość, współpracujący z Centrum Seniora, pan Tomasz Grzegorzewski, pokaże naszym seniorom, jak się przygotowuje ostatnio modną zupę, jaką jest zupa ramen. Także zapraszamy serdecznie wszystkich seniorów. Bardzo prosimy o zapisywanie się, ponieważ jest szansa na degustację, a nie ukrywam, że ilości zupy będą ograniczane z racji tej, że mamy takie warunki w Centrum Seniora, jakie mamy. Ale serdecznie zapraszam na tą pyszną prelekcję.
Tydzień później, w poniedziałek 17 marca, centrum zaprasza głównie seniorki, ale nie tylko, na prelekcję połączoną z warsztatami Zadbaj o twarz i ciało, którą poprowadzi Ewa Gorzela.
Pani Ewa Gorzela będzie miała prelekcję na temat cennych właściwości kolagenu. Kolagen Dla pań szczególnie prelekcja, będzie prezentacja na wybranych uczestniczkach naszej prelekcji, także serdecznie Państwa zapraszamy. Oczywiście też prosimy o zapisanie się na to spotkanie, ponieważ będziemy wiedzieli, jakie są możliwości, żeby ta prezentacja na wybranych seniorach odbyła się w jak największej liczbie seniorów.
Wcześniej, bo 11 marca o godzinie 15 w placówce rozpocznie się dyżur Miejskiej Rady Seniorów wraz z radnymi Rady Miejskiej. Można wtedy przyjść, porozmawiać, zgłosić jakiś wniosek, wywołać temat. Centrum Seniora przypomina również o akcji wymiany ubrań i ozdób wielkanocnych, którą organizuje Miejska Rada Seniorów. Tak zwany szaffing trwać będzie przez 3 dni, w piątek 7 marca, w sobotę 8 marca i w poniedziałek 10 marca w godzinach 11-17 w Centrum Handlowym Tkalnia. Można przyjść, zostawić ubrania i w zamian wziąć sobie coś innego. A wracając do siedziby centrum, jeśli ktoś jeszcze nie zdążył się zapisać na ten rok do placówki, to może to uczynić w każdym momencie.
Napływają do nas informacje dosyć błędne, szczególnie z sieci, z Facebooka, że do Centrum Seniora można zapisać się tylko raz w roku. Do Centrum Seniora można zapisać się każdego dnia. Każdego dnia Państwo mogą do nas przyjść i zapisać się na zajęcia. Oczywiście jest ryzyko, że część zajęć już będzie, część zajęć nie będzie dla Państwa dostępnych, ponieważ są pełne obsady seniorów na tych zajęciach, ale istnieje lista rezerwowa, jest szansa, że być może ktoś nie będzie mógł chodzić, co często się zdarza, ma wyjazd do sanatorium na przykład i będą mogli Państwo w to miejsce wejść. Także zapraszam serdecznie Państwa, każdego dnia do Centrum Seniora można się zapisać. A z Centrum Seniora to będzie na dzień 4 marca, korzysta 415 osób. Po zmianach dotyczących rekrutacji na zajęcia ruchowe, na zajęcia ruchowe obecnie przychodzi 354 osoby. I te 354 osoby dzisiaj są, jutro, jak powiedziałem, może być zmiana. Także serdecznie Państwa zachęcam do tego, żeby zapisywać się na listy rezerwowe. Bardzo ważna informacja dla seniorów z miasta Pabianic.
I jeszcze jedna cenna informacja. W placówce przy ulicy Konopnickiej zaczął działać Senior Złota Rączka.
Pan Zbyszek gotowy z Warty, gotowy do działania, do pomagania seniorom, seniorom zrzeszonym w Centrum Seniora. Pan Zbyszek potrafi przykręcić kran, naprawić zamek czy zawias z szafki, która się właśnie nie chce domykać, czyli drobne usługi naprawcze. Jeśli taka zajdzie konieczność, zapraszamy serdecznie do kontaktu z Centrum Seniora. Seniorzy, którzy są zapisani w naszym centrum, będą mogli liczyć na taką pomoc.
Oczywiście jest to pomoc darmowa.
Cztery szkoły wystawiły swoje reprezentacje w zawodach o prymat w powiecie pabianickim w koszykówce dziewcząt rozgrywane w ramach Licealiady. Do walki przystąpiły drużyny pierwszego i drugiego liceum ogólnokształcącego oraz zespołów szkół nr 1 i 2, które rywalizowały w powiatowej hali sportowej przy zespole szkół nr 1. Zespoły zagrały systemem każdy z każdym. Mistrzostwa powiatu wywalczonego w poprzednim sezonie Licealiady broniły koszykarki drugiego ogólniaka, które w tym roku również były poza zasięgiem rywalek. W pierwszym meczu licealistki z drugiego LO pokonały rywalki z zespołu szkół nr 2, czyli Elektryka 69-17. Równie wysokimi zwycięstwami zakończyły pozostałe dwa mecze z gospodyniami z zespołu szkół nr 1, czyli Mechanika 106-12, które jak się okazało były najsłabszą ekipą rozgrywek, a z rywalkami z pierwszego LO 72-23. Do rozstrzygnięcia pozostała kwestia, czy licealistki z pierwszego ogólniaka, czy koszykarki Elektryka zajmą miejsce drugie, które rok temu zajęła drużyna pierwszego liceum. Wicemistrzynie wygrały pierwszą kwartę, ale w pozostałych musiały uznać wyższość rywalek, które zwyciężając w tym pojedynku 36-14 odebrały wicemistrzowski tytuł drużynie pierwszego LO. Najlepszą zawodniczką turnieju została Kaja Serednicka z drużyny mistrzyń powiatu. Koszykarki drugiego LO będą reprezentowały nasz powiat w półfinale wojewódzkim Licealiady, który rozegrany zostanie 18 marca w Powiatowej Hali Sportowej w Pabianicach.